Goodyear UltraGrip Performance plus S U V to zimowa opona klasy premium. Produkt przeznaczony jest do samochodów z napędem na cztery koła, które dobrze radzą sobie w zróżnicowanym terenie. Model jest produkowany w oparciu o najbardziej zaawansowane technologie amerykańskiego koncernu Goodyear. Jeżeli szukasz ogumienia, które poradzi sobie na trudnej nawierzchni, to Goodyear UltraGrip Performance jest właśnie dla Ciebie. Opona wyróżnia się kierunkowym bieżnikiem, którego rzeźba pozwala na zachowanie świetnej przyczepności na śniegu, błocie, mokrej i suchej nawierzchni. Dzięki zastosowaniu wzajemnie blokujących się klocków i radialnych lameli, samochód utrzymuje właściwą trakcję nawet przy trudnych warunkach atmosferycznych. Goodyear UltraGrip Performance S U V to połączenie wysokiej wytrzymałości, świetnej przyczepności oraz dużego komfortu jazdy. Opony Goodyear produkowane są przy użyciu najnowocześniejszych i najbardziej zaawansowanych technologii.